Witam w mojej nowej serii, która nazywa się Przygody z Minecraftem. Stworzymy nowy świat, świat nazwę tak, taki jak tytuł serii. Tryb gry na przetrwaniu. Tworzymy nowy świat. Teraz będziemy musieli znaleźć owce. Będzie potrzebna z nich wełna, którą później zrobimy łóżko z niej. O, są akurat cztery owce. Zabijemy tylko trzy, więcej nie będzie wełny nam potrzebnej. Jeszcze jedna. Teraz wydobędziemy drewno. Będzie nam one potrzebne do zbudowania domu. Będziemy go potrzebowali w bardzo dużej ilości. Również będziemy, mus- będziemy musieli znaleźć odpowiednią lokalizację, gdzie zamieszkamy. Na pustyni nie chcę mieszkać. Trochę się oddalimy od tego morza. Czy co to jest?
Chcę zamieszkać koło y, rzeki, która ob obok niej będzie y, jaskinia. Wszędzie ta pustynia. Trochę zajmie nam znalezienie dobrej lokalizacji. Pójdziemy w głąb, tam, w tamtą stronę, w głąb tego lasu. Wróciłem do tego miejsca, na którym się zespałniłem. Bardzo duże skupisko węgla. Nie wiem, gdzie, gdzieś tutaj będziemy musieli zbudować swoją wioskę. Ale nie na tym podłożu. Muszę znaleźć jakieś pożywienie. Na razie nic tu nie ma. Nic, żadnej rzeki, ani żadnej jaskini.
Trzeba będzie szukać. A jeżeli byśmy nie znaleźli tej, tej jaskini i tej rzeki, to będzie pokazane na pewno w drugim odcinku. Albo znajdę to poza odcinkiem. Zaraz mnie głód zabije. Albo mi się wydaje, albo to jest taka wyspa. Nie wiem. O, głód, głód mnie zabija już. Nie, może jabłko daleko. Te liście. Może jabłko mi wyleci. Miejmy nadzieję, że wyleci. Będę bardzo szczęśliwy, szczęśliwy. Już zostały mi dwa serduszka. Ach, nie wyleci jedno. A, jest! Wyleciało w ostatnim momencie. Chyba powinniśmy zbudować ten dom niestety tutaj, w lesie. Zadowolić się tym, co tutaj mamy. Zmienię poziom trudności na pokojowy. Później go zmienię na normalny.
Jest mi on potrzebny po to, <clears throat> żeby mi głód nie spadał. Mam tutaj bardzo dużą przestrzeń, którą będę mógł zagospodarować w jakąś bibliotekę albo coś. Będę mógł budować inne, inny dom, albo farmę, albo coś. Jest tutaj bardzo dużo drzew,
Wykorzystam do.
które wykorzystam do, do rozbudowania, do rozbudowy domku. Na razie skopię, skopię tego dirta. Noc się robi. Zaraz zrobię crafting boxa. Musimy zrobić łóżko i się prześpimy. Teraz pokażę wam, jak zrobić crafting boxa. W moim przypadku wszystko wezmę. Kładziemy deski na w czterech, w czterech oknach i wychodzi nam crafting box. A teraz zro- zrobimy łóżko. Mamy łóżko i idziemy spać. Obudzimy się, gdy będzie już dzień. To weźmiemy teraz łóżko. Myślę, że taka przestrzeń nam wystarczy. Jeszcze skopię to drzewo. Przepraszam, zetnę. Zrobimy sobie teraz siekierę drewnianą. Pomoże nam to w pracy przy ścinaniu drzewa.
Myślę, że tego crafting boxa też usuniemy. Myślę, że już tyle przestrzeni nam wystarczy, żebyśmy, żebyśmy mogli zacząć budowanie domu, o którym wspomniałem na początku. Dom będzie mały, skromny. Będę miała w nim tylko łóżko i dwie skrzynie i piecyk i crafting boxa. W późniejszych odcinkach W późniejszych odcinkach y, będzie on lepszy, większy. Zabrakło nam drewna, ale to nic, miałem jeszcze cztery i zrobiliśmy szesnaście desek.